Sprawdźmy, czy się polubimy. Nie przymilaj się.
We lie so vacant in the dark.
Cześć, w dzisiejszym odcinku zapraszam Was na test połączony z pierwszym wrażeniem. Będę testować podkład z Bourjois Air Mat. Jest to stosunkowo nowy produkt na rynku. W sumie na YouTubie widziałam 3 chyba recenzje tego podkładu. Obejrzałam jedną, była niezbyt pochlebna, dlatego jestem ciekawa, jak ten podkład sprawdzi się w moim przypadku. Na wizażu było napisane, że on zawiera w sobie jakieś tam pudry i właśnie, bo jest to podkład ogólnie matujący, ma on powodować pochłanianie się sebum i też ma nie dawać efektu maski. Z tego, co się orientuję, to odcieni tego podkładu dostępnych jest 6, czyli jest to taka standardowa liczba, jak Bourjois wypuszcza jakiś podkład, to zazwyczaj właśnie taką gamę kolorystyczną oferują. Ja za ten podkład zapłaciłam 25 zł, bo kupiłam go na <laughs> promocji w Rossmannie. Także on normalnie kosztuje około 50 zł, także myślę, że jest to taka standardowa cena, jaką trzeba zapłacić za właśnie produkty firmy Bourjois. Otóż w tym teście podzielę swoją twarz na połowę, tak? Na tej połowie będę nakładać podkład palcami, ponieważ wczoraj byłam u dentysty i tutaj w tym miejscu, gdzie miałam znieczulenie, jeszcze trochę mnie boli, także nie chcę tu używać żadnego pędzla ani gąbki. Będę używała swoich arystokratycznych paluszków. Natomiast na tej połowie twarzy będę nakładała podkład Beauty Blenderem, ponieważ zazwyczaj tym oto narzędziem <laughs> nakładam podkład. Także żebyście miały porównanie, tutaj paluszki, a tutaj Beauty Blender. Na twarzy mam już oczywiście nałożony krem nawilżający, zdążył się odpowiednio wchłonąć. Podkład nie ma szklanego opakowania, jest on w ogóle w tubce, ma aplikator, czyli dosyć spory plus za to, ponieważ jednak z tej tubki będzie można wydobyć więcej podkładu w mniej inwazyjny sposób niż na przykład, wiecie, jak zostaje większa, znaczy jak już podkład się kończy i jest on w szklanym opakowaniu, to ciężej go wydostać niż z takiej plastikowej tubki. Podkład jest dodatkowo zapieczętowany folią zabezpieczającą, czyli mam pewność, że nikt mi tam w Rossmannie go nie otworzył i się nie babrał. Ładnie pachnie. Tak, trochę healthy mixem, ale ma taki owocowy zapach. Niezbyt intensywny. Wycisnę go sobie taką niewielką ilość na dłoń. Chcę Wam pokazać kolor. Kolor jak dla mnie przynajmniej, on jest dosyć jasny, ale ciekawi mnie, czy wiecie, on nie będzie ciemniał na twarzy. Trochę się leje, ale w ogóle ma taką konsystencję kremu. Jest taki dosyć gęstawy, ale trochę lejący się. Czyli zrobię sobie kilka kropek na tej stronie twarzy.
Na której podkład będę rozprowadzała palcami. Krycie i zapach. O, zapach mi się bardzo podoba. Przybliżyłam Was trochę. Nie wiem, czy ten kolor nie będzie za ciemny. Albo czy on już nie zaczął się utleniać. Ale krycie ma bardzo. Krycie ma bardzo kryjące, tak? Krycie duży plus. I ogólnie ma taką trochę tępawą konsystencję, ale dobrze się go rozprowadza. Tutaj połowa. Będzie za Ale to, co widzę, to on właśnie jest taki dosyć pudrowy. Spójrzcie na moje palce. Widzicie? Tak wchodzi w załamania, <laughs> które mam na palcu. O, nie podoba mi się, jak wygląda, bo w ogóle tutaj już mi wszedł w pory. Tego widzicie, no nie zobaczycie w kamerze. Tu mi powchodził w pory, tu się już zebrał. Tu coś mam. Tu w ogóle się to jakby nawarstwił. Okropnie to wygląda. Teraz nałożę podkład na tę stronę twarzy za pomocą Beauty Blendera. Też sobie porobię oczywiście kropki na twarzy. Strasznie dziwny podkład. Tu wygląda tak ładnie w kamerze, a na żywo to jest taka istna wręcz tragedia. Tutaj trochę. Po tej stronie jak dla mnie wygląda lepiej. On w ogóle ma taką konsystencję, jakby się od razu bardzo szybko wchłaniał jak krem, bo jak dotykam twarzy, obojętnie, tak, czy po tej, czy po tej stronie, w ogóle nic nie czuję, jakbym miała na twarzy. Pierwsze spostrzeżenia, podkład zastyga od razu. Daje taki efekt matujący, widzicie, w ogóle się nie świecę na twarzy. Jednak dodatkowo nie czuję żadnego takiego uczucia ściągnięcia. W ogóle nakładało mi się ten podkład bardziej jak krem niż jako podkład. Bardziej mi się podoba ta strona, gdzie nakładałam podkład Beauty Blenderem, bo tutaj mi się zrobiły jakieś takie nawarstwienia. W sumie może jest to spowodowane tym, że jeszcze tu mnie trochę boli, także jakoś tak dokładnie nie rozsmarowywałam tego podkładu. Ładnie wygląda, ale z drugiej strony tutaj na czole mam takie przesuszone skórki. W ogóle jak go dotykam, to on mi zostaje na palcu. A nie dotykam jakoś bardzo mocno, widzicie.
Ale numer. Wykończę teraz sobie makijaż i zobaczę, jak będzie wyglądał jeszcze za kilka minut ten podkład na twarzy. Na szybko korektor, puder. O, pokażę Wam puder, bo mam fajny. Bell Hypoallergenic, jest to puder matujący numer 01, jest chyba w ogóle tylko jeden kolor. Przepiękny, jasny i w ogóle to nie jest taki podkład typowo matujący, bardziej wykańczający, ale przepięknie wygląda na skórze, bo w ogóle go nie widać. A utrwala makijaż, także duży plusik. Jakiś kontur, rzęsy i tyle. I brwi! Jeszcze mini aktualizacja po tym, jak już dokończyłam makijaż. Dobrze mi się nakładało bronzer, tutaj rozświetlacz. I tak sobie siedzę, tak, patrzę się na siebie w podglądzie i tak dumam, jak ten podkład może tak przepięknie wyglądać w kamerze, a tak okropnie na żywo, bo w kamerze wyglądam, jakbym miała normalnie zrobionego takiego blura, tak? Jakbym miała jakiś filtr nałożony, bo skóra wygląda tak, taką wręcz rozświetloną, taką naturalną, tak? Taką baby face. A na żywo wygląda to okropnie, coraz bardziej, już po takim krótkim czasie coraz bardziej widzę, jak ten podkład wchodzi mi w pory. Tutaj w ogóle koło nosa, on się zważy za kilka godzin, jestem tego pewna. Tutaj na brodzie już widziałam, że robi mi się taki suchy punkcik. Także jestem ciekawa, jak to się dalej potoczy. Jest godzina przed 12, ale mam już ten podkład jakieś pół godziny na twarzy, także zobaczymy się za kilka godzin i zobaczę, czy ten podkład, bo jak na razie jestem na nie i myślę, że w ogóle <laughs> moja opinia nie ulegnie zmianie. Pewnie go wyrzucę do kosza w ogóle. Przeproszę moją siostrę, że jej kupiłam takie badziewie. Także widzimy się za kilka godzin, tak? Nie udało mi się niestety nagrać aktualizacji po 14 godzinach, odkąd nałożyłam ten podkład na twarz, ponieważ wróciłam dosyć późno w nocy i byłam zmęczona. Dlatego jedyne co zrobiłam, to nagrałam przebitki, które zaraz Wam pokażę, jak ten podkład wyglądał na twarzy. Otóż jest mi ciężko stwierdzić, czy będę w stanie zaakceptować ten podkład i go używać, czy zaraz go wziąć i wrzucić do kosza. Ponieważ z jednej strony ten podkład ma takie cechy podkładu długotrwałego, bo po 14 godzinach on był wciąż widoczny na mojej twarzy. Dobrze utrzymał kontur, jak i rozświetlacz. W ogóle nie było... Moja skóra nie odczuwała, że mam coś ciężkiego na twarzy. Także to jest na pewno duży plus. Jednak podkład wysuszył mnie w jednym miejscu, mianowicie tutaj pod ustami. Jestem w dużym szoku, ponieważ moja skóra, właśnie szczególnie strefa T, ma taką tendencję do przetłuszczania się, dlatego byłam wręcz zdziwiona, że na brodzie, gdzie zazwyczaj no ona się przetłuszcza, tak? Zrobił mi się taki suchy placek.
Dodatkowo jeszcze podkład zszedł mi z czubka nosa, ale umówmy się, po 14 godzinach mało który podkład będzie na nosie widoczny i nieestetycznie zebrał się w jego skrzydełkach, ale no po 14 godzinach okej, przymykam oko. Jak wyglądał na czole? Na czole on <laughs> wyglądał właśnie bardzo ciężko. Ja bym była wręcz w stanie powiedzieć, że on trochę się zważył i również trochę przesuszył mi czoło. Nie tyle co mi wszedł w zmarszczki mimiczne, ponieważ ja jednak ruszam czołem dosyć sporo, ale nic takiego nie zauważyłam. Kolor. Teraz, znaczy dzisiaj, jak wykonywałam swój makijaż, również użyłam tego podkładu. I to, co zauważyłam, to on faktycznie zaraz po nałożeniu trochę ciemnieje. Jednak jak go się rozprowadzi, tak, i dobrze wblenduje w twarz, dobrze się go nałoży, to po tym, jak już nakładałam puder na twarz, to już nie było widać, że ten podkład jest dla mnie za ciemny. Nadal utrzymuję, że ten kolor jest jasny. Myślę, że to jest coś w granicy Revlona Nearly Naked 130, tylko jest bardziej żółty, ponieważ podkłady z Bourjois mają to do siebie, że one jednak mają dosyć charakterystyczny żółty pigment w sobie. Teraz przejdę do tego, co mi się absolutnie nie podobało w tym podkładzie i to jest to, jak on ciężko wyglądał na twarzy i jaką tak naprawdę zrobił mi lekką maskę. Mam na uwadze to, że ten podkład jest podkładem matującym, jak jednak dla mnie on jest zbyt pudrowy i to również widać na twarzy, że szczególnie po upływie dłuższego czasu on wygląda, jakbyśmy sobie nałożyły co najmniej kilogram pudru na twarz. Także moje takie pierwsze wrażenie i wstępna opinia, nie kupujcie tego podkładu, bo z nim jest więcej zabawy niż pożytku. Dajcie mi znać oczywiście, czy używałyście tego podkładu i czy macie podobne spostrzeżenia. Ja dziękuję Wam za oglądanie tego filmu i mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas, mimo iż dzisiaj bardziej narzekałam niż chwaliłam. Zapraszam oczywiście do komentowania, subskrypcji, lajkowania tego filmiku. Życzę Wam wesołych świąt, ponieważ nie wiem, czy <laughs> jeszcze jakiś filmik przed świętami się pojawi. Trzymajcie się, cześć!